Rozwiąż graficznie równanie i nierówność. Jeżeli mam rozwiązać równanie graficznie, to rysuję wykres funkcji tej, która jest po lewej stronie oraz wykres funkcji tej, która jest po prawej stronie i znajduję punkty przecięcia i odczytuję x-y, dla których te punkty się przecinają, argumenty. A jeżeli odczytuję nierówność, to znaczy, że muszę zobaczyć, dla jakich argumentów x-ów jeden wykres leży powyżej lub poniżej drugiego, w zależności od tego, jak jest podana nierówność. Czyli w podpunkcie A muszę zrobić wykres funkcji f od x równa się x kwadrat i funkcji, tu innej litery niż standardowe f, użyję g, wykres funkcji bezwzględna wartość z 2x. Czyli zaczynam od funkcji x kwadrat. To gdzieś tam było już wcześniej, jak taki wykres wygląda, ale zrobię go tutaj od początku. Tabelę minus 4, minus 3, o to może za dużo, znaczy nawet mi się tu nie zmieszczą na wykresie, czyli minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. X kwadrat, czyli 4 do kwadratu, 1, 0, 1 i 4. 0, 4, 1, 4, czyli tak wygląda wykres funkcji f od x. Teraz funkcja g od x, x, g od x i to jest bezwzględna wartość 2x. Minus 2, minus 1, 0, 1 i 2. Podstawiam 2, czyli mam 2 razy minus 2 to jest minus 4 i bezwzględna wartość to jest 4. Minus 1 to jest 2 razy minus 1 to jest minus 2, bezwzględna wartość jest 2. Dla 0 2 razy 0 jest 0, bezwzględna wartość 0. Dla 1 jest 2 i dla 2 2 razy 2 4 i bezwzględna wartość jest 4. Czyli jest 0, 1, 1, nie 1, 1, tylko dla 1 jest 2. I tutaj potem znowu jest 4, czyli jest tak i tak. I ten czerwony wykres to jest wykres funkcji g od x. Podpunkt, znaczy podpunkt pierwszy, tylko równanie x kwadrat równa się bezwzględna wartość 2x, czyli to są te xy, dla których są równe wartości, bo mamy porównane wartości. Równe wartości, czyli te punkty się przecinają. One się przecinają, te wykresy tu, tu i tu.
Czyli teraz odczytuję dla takiego x, tutaj też dla jakiego x i tutaj też dla jakiego x. No to widać, że x są minus 2, 0 i 2, czyli rozwiązanie to jest x należy minus 2, 0 i 2, a nierówność x kwadrat mniejszy od bezwzględna wartość 2x, no to są te, gdzie wartości funkcji x kwadrat są mniejsze od wartości funkcji bezwzględna wartość 2x, czyli inaczej, gdzie wykres x kwadrat, czyli paraboli, jest poniżej tego czerwonego wykresu. To jest tutaj to i to, ale tylko mniejsze, czyli tego punktu nie, bo są równe, tego punktu też nie i ten punkt też nie, bo w tym przypadku są równe. Czyli x należy od minus 2 do 0, w sumie od 0 do 2. Czyli mam rozwiązane równanie, mam rozwiązaną nierówność nie rachunkowo, algebraicznie, tylko graficznie odczytane z układu współrzędnych. Podpunkt B. Też mam funkcja f od x jest x kwadrat, tą samą funkcję, g od x jest 2 odjąć x, czyli tej funkcji kwadratowej już tabeli nie będę po raz drugi robił, tylko od razu będę rysował parabolę. Może teraz trochę lepiej wyszła. I funkcja g od x, dla funkcji g od x zrobię tabelę. To jest funkcja liniowa, czyli prosta, jest wykresem. Dwa punkty wystarczą dla prostej, na przykład minus 1 i 0. 2 odjąć minus 1 to jest 3 i 2 odjąć 0 to jest 2. Czyli dla minus 1 jest 3 i dla 0 jest 2. Czyli ta prosta wygląda w ten sposób.
Znaczy 2 minus 1 nie jest 3.
2 odjąć minus 1 to jest 3, bo to jest 2 dodać 1. Bo tam są dwa minusy. G od minus 1 to jest 2 odjąć minus 1, czyli 2 dodać 1, czyli 3.
No i teraz tak, punkty wspólne, znaczy tak, jeszcze miałem tutaj napisać równanie, czyli teraz rozwiązuję x kwadrat równa się 2 minus x, wartości równe, czyli punkty wspólne. Tutaj jest punkt wspólny i tutaj jest punkt wspólny. No i tak jak wcześniej, tu teraz odczytuję z osi x, to jest jedno rozwiązanie, czyli minus 2, to jest drugie rozwiązanie, czyli 1. To znaczy, że rozwiązaniami tego równania jest minus 2 i 1. Czyli x należy klamra minus 2 i 1, a nierówność x kwadrat jest większe lub równe od 2 minus x, to teraz szukam, x kwadrat ma być większy od 2 minus x, czyli parabola musi być wyżej niż prosta. No to jest ten tutaj kawałek i ten kawałek paraboli leży powyżej prostej. No i trzeba teraz odczytać dla jakich argumentów. No to będzie tutaj powyżej, czyli, a nie, większe lub równe, czyli łącznie z tymi punktami. No to odczytując z osi x-ów, to będzie wszystko tutaj to, wszystko to, łącznie z tym punktem i wszystko to, no bo ta parabola idzie całkiem tam do prawej strony, ona dziedziną są wszystkie liczby rzeczywiste, więc od lewej całkiem do prawej. Czyli x należy od minus nieskończoności do minus 2, w sumie od 1 do nieskończoności. I to jest rozwiązanie nierówności. Na razie takich nierówności algebraicznie nie potraficie rozwiązać, ale graficznie już umiemy. Potrafimy narysować tabelę jakąś, żeby wykres zrobić i z tego wykresu już widać, jak można rozwiązać równanie czy nierówność. W poprzednim przykładzie z bezwzględną wartością, teraz mamy nierówność kwadratową, która będzie później, ale już w tej chwili coś tam można próbować zrobić graficznie.